Twarożek deserowy kakao ze słodzikiem o wysokiej zawartości błonnika. Smakowaliście kiedyś coś takiego? No. Wygląda fajnie, reklama jest tutaj, proszę, dużo protein. Skład, no, cukrów jest tutaj osiem gramów na sto, więc nie ma tragedii, ale też yy, mogłoby być mniej, jeśli jest w tym słodzik. Sprawdzę poziom glukozy we krwi po wypiciu. Nie lubię takich dziecinnych głupot. Bardziej mleczny będzie, a to jest taki serek. Hmm. Czy jest sens wydawać więcej pieniędzy niż za serek homogenizowany?
Three hours later.
Minęło kilka godzin. Co wskazuje mój sensor po zjedzeniu tego wynalazku? No, poziom glukozy do stu dwudziestu trzech urósł. Powiem szczerze, pół godziny byłem głodny, ale nie to jakoś wyjątkowo smaczne. Słabo, słabo. Już wolę serek homogenizowany zjeść albo serek wiejski. Produkuje się tylko plastik, przepłaca. Słabo. Dla moich patronów, że macie ochotę, abym coś przetestował, piszcie do mnie w wiadomości prywatnej. Przetestuję dla Was jako w pierwszej kolejności. Dziękuję jeszcze raz za pomoc i za wpłatę, a dla osób, które chcą tutaj docenić moją pracę, link do strony Patronite, gdzie można postawić mi kawę albo kawę z ciastkiem.